Montujemy oryginalny grot klucza. Urządzenie odczytuje kod nacięć klucza. Wymieniamy klucz na surowiec, który będziemy frezować. Chcesz naprawić stacyjkę do swojego auta? Skorzystaj z oferty naszego sklepu online. Link do usługi znajdziesz w opisie filmu. Maszyna docina klucz na podstawie kodu nacięć. Przekładamy materiał, aby wyciąć go z drugiej strony. Wyjmujemy dorobiony klucz. Dziękujemy za poświęcony czas i zapraszamy do oglądania kolejnego filmu.